Stawiają na rozwój, ale pamiętają o ochronie środowiska. Gmina Powidz zorganizowała spotkanie, którego celem było omówienie działań mających na celu zmniejszenie strat związanych z rozbudową tamtejszej bazy wojskowej. Wszystko za sprawą zwiększającej się w Powidzu obecności wojsk amerykańskich. W najbliższych latach ta współpraca ma odbywać się na dużo większą skalę.
Jeżeli chodzi o stacjonowanie wojsk amerykańskich w Powidzu na terenie trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego, związane są one przede wszystkim z trzema dużymi projektami. To jest magazyn sprzęto-, sprzętowo-techniczny, w którym docelowo będą się znajdowały pojazdy, sprzęt specjalistyczny wojsk amerykańskich. Kolejny projekt to jest skład środków bojowych, czyli M S A. I to będzie skład środków zarówno amerykańskich, jak i polskich, ponieważ inwestycja jest dwustronna. Również to jest projekt, który już się w tej chwili zaczyna i w najbliższych kilku latach zostanie zakończony. I trzeci, dla nas też ważny projekt jako lotnictwo, to stacjonowanie śmigłowców amerykańskich, brygady bojowej amerykańskiej na śmigłowcach i również tutaj szkolenie personelu amerykańskiego, realizacja zadań z trzydziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Transportowego, zarówno tutaj na miejscu, jak i poza, poza miejsce stałej dyslokacji.
Aktualnie trwają prace związane z budową nowej bazy dla wojsk U S A, które wiązały się z wycinką drzew. Mając na uwadze te i inne czynniki oddziaływujące na środowisko, gmina chce podjąć działania, których celem jest jego ochrona. Podczas spotkania padło kilka propozycji, które miałyby się do tego przyczynić. Jedną z nich są nowe nasadzenia drzew.
Możemy zastosować nasadzenia śródpolnych oczek wodnych, śródpolnych dróg. To też będzie taka sytuacja, że będziemy kompensować tym, co zostało zniszczone, nasadzenia, ale już w bardziej rozproszonej formie. Problemem na terenie gminy Powidz, ale też i innych gmin położonych na terenie Powidzkiego Parku Krajobrazowego jest ubytek wód. W związku z tym należałoby się zastanowić, żeby zacząć takie działania tutaj wprowadzać, które pozwolą nam zretencjonować tą wodę. Jednym z tych działań jest między innymi szeroko podejmowany problem przerzutu wód kopalnianych do Jeziora Budzisławskiego, Jeziora Wilczyńskiego. Można to zrobić, może nie w tej formie, jak było to kiedyś przedstawiane, ale na zasadzie barier chłonnych, które będą oparte o wschodni brzeg tych jezior. Dodatkowo możemy wykorzystać również istniejącą dawną infrastrukturę techniczną związaną ze starymi młynami wodnymi na Noteci Zachodniej, między innymi na wypływie z Jeziora Słowikowo, na wypływie z Jeziora Piłka, odtworzyć te jazy, odtworzyć te budowle hydrotechniczne po to, żeby zretencjonować wodę w tych jeziorach. Dzięki temu również podniesie się nam poziom wód gruntowych w okolicy.
Niewykluczone również, że wojsko dołoży się do rozbudowy gminnej kanalizacji. Najważniejszy jest zrównoważony rozwój, podkreślał wójt Jakub Gwit.
Dzisiaj spotkało się, spotkało się wielu przedstawicieli różnorodnych instytucji, stąd na pewno Trudno będzie tak od razu powiedzieć, że to osiągnęliśmy albo jakieś działania będą realizowane, ale myślę, że najważniejsza jest kwestia taka, że przedstawiliśmy nasze oczekiwania, zaprezentowane zostały pewne konkretne pomysły związane z ochroną środowiska, które mogą być realizowane i zostały one dzisiaj zaadresowane też do konkretnych podmiotów, które mogą się w nie włączyć. My jako gmina Powidz, ale też jako Związek Gmin Powidzkiego Parku Krajobrazowego w prowadzeniu tych spraw chcemy być liderem, więc przed nami, myślę, kolejne robocze spotkania. Ważna jest ta świadomość, że zrównoważony rozwój gminy Powidz z uwzględnieniem i przyrody, i wojska jest dla nas priorytetowy.
Samorząd będzie chciał się również ubiegać o dodatkowe środki na wspomniane działania. Niektóre z nich można pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Możliwe, że powstanie tam specjalny program dedykowany gminie Powidz.